dwudziestego pierwszego kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu i teraz Ernest Brunon Kernchen. Jesteśmy na jurysdykcji Villetti, góra Algiz. No i mogę powiedzieć tak. E, któż z Was ma lepiej niż ja, który nie posiadam na dzień dzisiejszy nic. Nie posiadam żadnych środków finansowych, nie posiadam domu, mieszkam tutaj właśnie na tej górze. Kto z Was może sobie pozwolić na relaks w ciągu dnia, na wypoczynek na hamaku, na picie czekolady, na picie herbaty z trawy cytrynowej, wody kokosowej, na jedzenie z kalamungaj, różnych bulw ziemniaczanych, bananów. Wiecie co? Nie potrzeba do szczęścia internetu, telefonów, telewizorów czy jakichś innych dóbr, samochodów, motorów. Ja to wszystko miałem. To wszystko straciłem. Co prawda, nie oddałem dobrowolnie, po prostu straciłem. Na dzień dzisiejszy cieszę się bardzo dobrym zdrowiem, dobrą kondycją. Mam bardzo dużo energii. Mam kochającą żonę, piękną, miłą, gospodarną. Mamy wspólnego syna, który rozwija się rewelacyjnie. Porzućcie wszelkie dobra. Pomyślcie o sobie, a świat się zmieni dookoła was. Nie zmieniajcie świata, zmieńcie siebie. Podejście do otoczenia, do przyrody. Negros Oriental, Philippines, Ernest Brunon Kernchen. Pozdrawiam komu to miłe. Wszystkie dobrodziejki i dobrodziei. Bywajcie.